Od niepamiętnych czasów świadomość, nasza prawdziwa istota, rozwijała się jako dusza. Przechodziła przez kolejne wcielenia, czasem w ciele fizycznym, czasem w innych formach istnienia. Każde życie pozostawia w niej swój ślad w postaci karmy, zapisanych doświadczeń. To, jak karma splata się z całym wszechświatem, kształtuje szczegóły danego życia. Gdy nielinearna rzeczywistość zaczyna przejawiać się jako istnienie, świadomość utożsamia się z ciałem i umysłem. Pojawia się poczucie ja, czyli indywidualnego bytu oddzielonego od reszty. To ja zaczyna wierzyć, że samo jest źródłem swojego życia. Z czasem jednak, w miarę rozwoju, dusza zaczyna szukać swojego prawdziwego pochodzenia i pragnie się z nim zjednoczyć. Jest jak dziecko, które utraciło rodziców i nie wie, jak wrócić do domu. Ego, które wierzy w swoją oddzielność, żyje w świecie czasu i formy, ale życie, które w nim płynie, pochodzi z czegoś innego, z nielinearnego, wiecznego źródła.
Ludzie od wieków próbowali je zrozumieć. Najpierw widzieli je w słońcu, w gwiazdach, w księżycu. Potem zaczęli wyczuwać, że jest niewidzialne, nadprzyrodzone i nazwali je duchem. Z czasem pojawiły się różne obrazy potężnych duchów, które przekształciły się w wyobrażenia bogów, często o ludzkich cechach. W wielu kulturach powstały całe panteony bóstw z przypisanymi im rolami. Bogowie wojny, bogowie płodności, bogowie urodzaju. Źródłem tych wyobrażeń były zarówno świadome wierzenia, jak i nieświadome mechanizmy. Szwajcarski psychoanalityk Carl Jung odkrył, że mity i legendy mają swoje korzenie w zbiorowej nieświadomości człowieka i funkcjonują jako symbole. Wiele bóstw było po prostu projekcjami ludzkiej psychiki. Znajdowały one wyraz w opowieściach, baśniach i folklorze. Inne wyobrażenia powstawały dzięki snom, wizjom, duchowym podróżom, doświadczeniom po spożyciu psychodelików. W ten sposób ludzkość zaczęła rozumieć, że oprócz świata materialnego istnieją inne sfery, które wpływają na nasze życie.
Próbowano więc nawiązać kontakt i zdobyć przychylność bytów z tych światów poprzez pieśni, modlitwy, ofiary, kadzidła, taniec, specjalne stroje i rytuały. Było to jednak poszukiwanie po omacku, bez mapy, bez kompasu, bez przewodnika. Rodziły się przesądy, a potem magia i rytuały, które z czasem zostały uporządkowane i stworzyły struktury religii, sekt i kultów. Bogom zaczęto przypisywać winę za trzęsienia ziemi, powodzie, pożary, głód i choroby. Nic dziwnego, że ludzie wierzyli, iż bogowie są rozgniewani i składali im jeszcze większe ofiary z wojowników, z jedzenia, ze złota. Rosło poczucie winy i potrzeba pokuty. Kiedy pojawił się monoteizm, w miejsce wielu bogów pojawił się jeden super Bóg, ale nadal przypisywano mu ludzkie cechy: zazdrość, gniew, mściwość, próżność, skłonność do oceniania i faworyzowania. Tak jak ego dzielił ludzi na dobrych i na złych, na godnych i niegodnych, wybranych i potępionych. Miał swoich ulubieńców w postaci wybranych narodów, ras czy grup.
Owszem, miał też dobrą stronę: miłość i miłosierdzie, ale były one warunkowe. W praktyce oznaczało to, że ta miłość zależała od czegoś i mogła mieć przeciwieństwo. Ponieważ świadomość ludzkości przez wieki była stosunkowo niska, łatwo przyjmowano fałszywe przekonania. Bóg gniewu i kary wydawał się realny. Tylko nieliczni mistycy widzieli prawdziwą naturę Boga. I choć ich słowa przetrwały w zapisach, nie zmieniły one powszechnego myślenia na szerszą skalę. Ci, którzy poprzez medytację i głębokie wglądy poznali prawdziwą naturę boskości, odkrywali zupełnie inny obraz niż ten, w który wierzyły masy. Czasem taki mistyk zyskiwał uczniów, ale wielu żyło w odosobnieniu i nie zostało zapamiętanych przez historię. Nieliczni podzielili się swoją mądrością publicznie i stali się awatarami, od których zaczęły się największe religie świata. Jednak nawet wtedy zniekształcone przez ego obrazy Boga wracały i zaćmieniały czystość nauk, wkradając się w interpretację świętych pism. Ostatnie spotkanie z prawdą przychodzi bez zapowiedzi, dlatego nigdy nie jest za wcześnie, żeby być na nie gotowym.
Może wydarzyć się każdemu, nawet komuś, kto dopiero co wszedł na duchową ścieżkę, komuś uważanym za duchowego głupca, a nawet ateiście w chwili śmierci. Może przydarzyć się wielkiemu grzesznikowi w najgłębszych czeluściach piekła, w momencie wypadku, kiedy samochód spada z klifu, w chwili, gdy oddany uczeń ma już zrezygnować, a także po wielu latach duchowej praktyki, która wydawała się bezowocna. Ta ostatnia chwila otwiera się w ułamku sekundy jako ogromne olśnienie, zrozumienie i pełne objawienie. Może być wynikiem wcześniejszej sumiennej praktyki, która stopniowo usuwała wszystko, co stało na drodze do prawdy. Czasem pojawiają się wcześniej krótkie przebłyski, momenty nagłego spokoju i ciszy, w których czas się zatrzymuje, a doskonałość i piękno stworzenia stają się oczywiste. Podstawą ego jest złudzenie, że jest oddzielnym ja i że to, co postrzega ze swojego punktu widzenia, jest prawdziwe. Kiedy te struktury zostają przekroczone, ego sięga po swoje ostatnie rezerwy. Zwykle są to dwa lęki: strach przed śmiercią oraz strach przed pustką, nicością, całkowitym nieistnieniem.
Wtedy staje się jasne, że trzeba podjąć decyzję i dokonać wyboru. W tej szczelinie świadomości pojawia się jakby spoza pamięci wiedza mędrca, bodhisattwy, nauczyciela, awatara, wszystkich oświeconych. I z tą wiedzą przychodzą instrukcje. Nie zatrzymuj niczego. Całkowicie oddaj życie Bogu. Bądź gotów doświadczyć śmierci. Odrzuć pustkę. To tylko kolejne złudzenie ego, które nie ma rzeczywistości. Prawda nie ma przeciwieństwa. W tym momencie wiara w nauki tych, którzy poznali prawdę, jest kluczowa. To właśnie one dodają mocy, by całkowicie się poddać i pozwolić, aby śmierć stała się narodzinami prawdziwej jaźni. Kiedy zaprasza się to doświadczenie i poddaje się mu, śmierć staje się czymś realnym. Może przez chwilę wydawać się przerażająca, ale to nie jest jak fizyczna śmierć z poprzednich wcieleń, kiedy opuszczanie ciała przynosiło ulgę. To jest pierwsza i jedyna prawdziwa śmierć, jaką można przeżyć. I dlatego wystarczy przejść przez nią tylko raz. Z odwagą, z intencją płynącą od jaźni i jej nauczycieli.
Człowiek rzuca się w tę otchłań. Przez kilka chwil pojawia się wielki strach, a potem doświadcza się, co to znaczy umrzeć całkowicie. Wtedy otwierają się wielkie wrota do nieskończonej chwały, wykraczającej poza wszelkie zrozumienie. Wtedy odsłania się prawdziwa obecność i staje się jasne, że ta nieskończona chwała jest Twoją własną jaźnią. Przychodzi wiedza, że Twoja prawdziwa istota istnieje poza wszystkimi wcieleniami i wszechświatami, pełna i kompletna. Wiesz o wszystkim, bo jesteś wszystkim. Nie ma już nic do poznania, ani nikogo, kto miałby to poznawać. Pozostaje tylko rzeczywistość i pojawia się poczucie: wreszcie jestem w domu. W nagłej ciszy, jeśli jest to zapisane w Twoim losie, ciało wciąż funkcjonuje. Co zdumiewające, nie ma już mnie, który by nim kierował. Odkrywasz, że działa samo, prowadzony przez wszechświat, bez Twojej pomocy. Idzie swoją drogą i wykonuje to, co ma wykonać. Może przez pewien czas potrzebować wsparcia innych, ale to nie ma już znaczenia.
Jeśli ciało ma dalej żyć, służy wtedy boskiej misji. Pojawia się przeczucie, że gdzieś wcześniej zawarło się umowę na takie przeznaczenie, choć nie da się tego sobie przypomnieć. Miłość Boga w tej obecności jest tak potężna, że jakikolwiek opór staje się niemożliwy. Jeśli powrót do świata ma się wydarzyć, to przychodzi z pomocą, która pojawia się sama, jakby była doskonale zaplanowana.